Alo, alo, Kolunio, dzisiaj idziemy do więzienia. Tak, nie przesłyszałeś się. Jesteśmy w Filadelfii i zaraz wejdziemy do więzienia. Czuję się jak na jakimś urbeksie. Tak kiedyś tutaj cele wyglądały. Podkreślam, że jest to bardzo stare więzienie. Już nie jest ono w użytku. I tak to właśnie wygląda. Więzienie za więzieniem, w sensie cela za celą. Precyzyjnie rzecz ujmując. No, smutnie to wygląda, smutnie. Nie powiem, że nie, nie chciałbym tu trafić, proszę bardzo. Kolejna cela. Nic przyjemnego. O, kibelek nawet mamy. Tak to właśnie, widzu, wygląda. Każda cela wygląda bardzo, bardzo podobnie do siebie. Tu jakiś szczęściarz nawet miał łóżko, ale to łóżko no wygląda nie za ciekawie. Nie chciałbym w takim spać. No, za Chiny bym tu nie chciał trafić. Naprawdę, każda tak samo. Myślę, że ludzie jeszcze gorsi niż te cele. Także... No nie, nie, nie. Nie polecam, nie chciałbym. Teraz jesteśmy w celi jakiegoś artysty. Naprawdę są tu jakieś ładne malowidła. Widać, że, że gość miał talent. Obstawiam, że święty nie był, jak tu trafił, bo jest to jedno z gorszych więzień. Ale no, ładnie to wygląda. Kurde, jaki mały kibelek. Dla porównania moja, moja dłoń. No pół dupy by mi się tu zmieściło. I to przy dobrych wiatrach. Tak się właśnie nazywa ten Kolunio. Gis. Jesse, jesse. Tutaj mieszkał sobie. No, fajnie jego cela wygląda. Odpicował gość. Kolunio, zobacz w ogóle jakie tu jest wejście malutkie. Ja no wysoki chłop jestem, no ale bez przesady tutaj. Kibelki malutkie, wejścia malutkie. Kuśki też pewnie malutkie. A tak właśnie wyglądały same wejścia do tych cel. No, mrocznie trochę to wszystko wygląda. Są tutaj na pewno jakieś złe wibracje. Trochę tutaj jest mi duszno, ale nie ze względu na powietrze, jakoś dziwną energię tutaj odbieram w ogóle. Jestem teraz w takim pomieszczeniu. Wydaje mi się, że to był pokój strażników. Wszystko na to wskazuje. Tak oto, Kolunio, wyglądała cela słynnego Al Capone. Zobacz. Tak właśnie on sobie żył tutaj. Powiem ci, że luksusowo w porównaniu do tamtych cel. Zdecydowanie z klasą. No Kolunio, zobacz, jest porównanie kiedyś, jak wyglądali gangsterzy w garniturach i w ogóle. Kontra teraz. No w ogóle bez podjazdu, jakieś kolorowanki. Co to w ogóle jest? Przecież to komicy są, a nie gangsterzy.
Da się też wejść, słuchajcie, na górę. Tak tutaj wygląda wszystko z dołu. Tam wzdłuż się ciągną korytarzem cele, a my tutaj wbijamy do góry. No to robi wrażenie. Wygląda to dość przerażająco.
Lepiej wiedzieć, na górę czy na dole?
Trochę wygląda bardziej to jak kurnik jakiś dla, dla bydla, dla, dla bydła, niż żeby ludzie tutaj mieli mieszkać. To jest typowa izolatka. Właśnie się w niej znajdujemy. Jest tu dość klaustrofobicznie. Tutaj właśnie znajdują się izolatki dla największych przestępców, najbardziej strzeżone. Brak odwiedzin, rzeczy osobistych. O. Kontrolowani jak szczury. Pewnie słusznie.